Cześć! Czasowniki frazowe potrafią sprawić sporo kłopotu osobom uczącym się języka. Umówmy się, to konstrukcje mniej oczywiste i bardziej skomplikowane aniżeli klasyczne czasowniki. Ten czasownik frazowy jest dość często używany, a z racji tego, że posiada wiele znaczeń, warto mu się bliżej przyjrzeć. Aby zarówno rozumieć z kontekstu jego znaczenie oraz żeby samemu urozmaicić własną mowę i wzbogacić swoje słownictwo. Zapraszam. I pierwsze znaczenie tego słowa. Zwrócić coś w znaczeniu zwymiotować. I thought he'd bring up his dinner. I thought he'd bring up his dinner. Podnieść, zanieść w znaczeniu przemieścić coś z poziomu niższego na wyższy. Please bring up the dirty clothes when you come upstairs. Please bring up the dirty clothes when you come upstairs. I następne znaczenie. Zwiększyć coś. She must bring up productivity in her department. She must bring up productivity in her department. Podnosić temat. I didn't want to bring up the subject of pay. I didn't want to bring up the subject of pay. I kolejne możliwe znaczenie tego słowa. Wychowywać dziecko. He brought up three daughters on his own. He brought up three daughters on his own. Wyświetlić, otworzyć stronę lub program. Bring up that page so I can take a look at it. Bring up that page so I can take a look at it. Jeśli podobał Ci się film, kliknij przycisk subskrybuj. Jeśli nie jesteś do końca pewna, pewien, również kliknij, w końcu zawsze możesz zrezygnować. Dzięki wszystkim, którzy oglądacie moje filmy. Pozdrawiam Was serdecznie.